Mamo, mamo, na niebie jest już gwiazda, ta jedna jedyna, co radosnym mrugnięciem Wigilię zaczyna. Mamo, dlaczego na stole jest dodatkowy talerz? Czy czekamy na kogoś?
Gdyby nas odwiedził gość niespodziewany, dodatkowy talerz jest naszykowany. Dzisiejszy wieczór jest wyjątkowy i nikt nie może być sam. Pamiętajcie, mogą być ludzie samotni, opuszczeni.
Mamo, dlaczego na stole kładziemy opłatek?
Ten kruchy opłatek, biały i czysty, jest symbolem pojednania. Łączy ludzi w tę wigilijną noc. Stół nakryty świeżym obrusem, możemy zaczynać wieczerzę. Gdy opłatkiem się łamiemy, życzymy wszystkim, żeby pokój był na ziemi i niósł radość wszystkim.
Weź do ręki biały opłatek, choćbyś nawet nie miał go z kim dzielić, i życz szczęścia całemu światu, niech się wszystkie serca rozweselą.
Boże Narodzenie przychodzi cichutko. Posłuchaj, jak stuka kolenda w serduszko.
Przy świątecznym stole, w cichy wieczór zimowy, w sercach naszych biją dzwony radości i zgody.
Dzielimy się radością i uśmiechem czystym, i dobrocią, i życzliwością z każdym sercu bliskim.
Prosimy, chodź do nas.
Nie zgadniecie, co mi się dziś zdarzyło. Gdyby nie te ziarna, byłbym pewien, że mi się to śniło. Gdy dziś do modlitwy uklęknąłem rano, z tyłu po cichu podszedł do mnie anioł. W modlitwie mówiłem do dobrego Boga: spraw, by na świecie panowała zgoda. Niech dobro i miłość zapanują wszędzie, w każdej rodzinie, w szkole i w urzędzie. Wówczas anioł w imieniu Boga usta swe otworzył i na moją rękę nasionka położył.
Zapamiętaj, człowieku kochany, że miłość i pokój jest każdemu dany. Bóg dobro jak ziarno w ludzkie serca zasiewa i ono, dzięki ich wyborom, w piękne kłosy dojrzewa. Przyjmijcie więc te ziarna miłości, niechaj dobro w waszych sercach na zawsze zagości.
To właśnie tego wieczoru, gdy wiatr zimny śniegiem dmucha, w serce człowieka cicha wstępuje otucha.
To właśnie tego wieczoru od bardzo wielu wieków pod dachem tkliwej kolędy Bóg się rodzi w człowieku.
Dziękuję również młodym aktorom gąbińskim. Uczniów przygotowała pani Agnieszka Wichrowska. Dziękujemy również panu Mereckiemu, nauczycielowi szkoły muzycznej, za ten, za ten piękny cytat muzyczny, fragment scherca H-moll, środkowa część tego scherca Fryderyka Chopina. To właśnie cytat kolendy Lulajże Jezuniu.